Jesteśmy w bacówce we wsi <laughs> PTTK Jaworzec, ale ta wieś Jaworzec jest tak naprawdę wysiedlona. Ona jest gdzieś tam 5 minut dalej, ale jest wysiedlona, bo co?
No ponieważ po wojnie Polska otrzymała te tereny tutaj. Tutaj mieszkali Ukraińcy, którzy zostali wysiedleni. Polacy, którzy tutaj mieszkali, z kolei uciekali, ponieważ bali się agresji ze strony ukraińskiej.
A tutaj widzę jest prąd z agregata i chyba psuje, dlatego...
Tak, tak. Chodzi o agregat cały czas. Żydzi z kolei zostali podczas wojny wymordowani, więc tutaj no, podobnie w Cisnej. Wczoraj pan prezes fundacji Tylko Bieszczady opowiadał o historii. Po wojnie te tereny były całkowicie prawie puste. Pojedyncze tam rodziny tylko zostały i tutaj mieszkały. A wiele wsi zostało wysiedlonych właśnie. Domy zostały rozebrane, materiał często wykorzystywany.
Ale jest to odludzie, bo jest to kolejne schronisko, w którym nie ma zasięgu. Ale w pasterce to chociaż czasami tą jedną kreskę można było złapać, a tutaj to jest brak połączenia sieciowego.
Generalnie po lewej stronie w dole płynie rzeka. Tutaj obok schroniska jest też pole namiotowe. Grupa ludzi zrobiła fajny projekt Bieszczady odnalezione. Tutaj jest informacja, kto ten projekt współtworzył. Jakby przebadała wysiedloną wieś Jaworzec. Zrobiła oznakowania tras. To na przykład jest piwnica. Długość 3 metry, wysokość 1,70 m i szerokość też 1,70 m. To była piwnica, która znajdowała się pod domem bojkowskim. Nad nią wznosił się drewniany bojkowski dom. Co ciekawe, całość została zrobiona z kamienia, bez użycia zapraw. Zaprawy cementu. Po prostu kamienie same się klinują.
Ej, nieźle, co? Czuję się, widzowie, tutaj chodząc, jakbym odkryła nowe pancerwerki w MRU.
Także tak, no. Takich wsi w Bieszczadach i nie tylko. I tam w Beskidzie Sądeckim, gdzie byliśmy w Beskidzie Niskim, jest bardzo dużo. Zazwyczaj pozostają tylko cmentarze, jakieś fundamenty, podmurówki. To wszystko. Całość starej chaty w Jaworcu.
Tutaj trzeba zrobić room tour. Tutaj mieliśmy kuchnię. Tutaj mieliśmy przedsionek.
Wyobraź sobie, że to mogli budować nawet bez używania gwoździ, bo wszystko było na takie zaciosy, wiesz?
Tam mieliśmy przedsionek, a tam z kolei sypialnię.
Rekonstrukcja, jak to kiedyś mogło wyglądać. I zaraz się upewnimy, czy Natan mówi prawdę, bo tutaj jest wszystko opisane.
Ej, a to jest rekonstrukcja, czy to jest prawdziwe?
Nie, to jest prawdziwe, fragment prawdziwej chaty, natomiast tutaj rysunek przedstawia, jak to mogło wyglądać na podstawie starych zdjęć z okresu międzywojennego, czyli pierwsza połowa XX wieku. W 1938 wioska liczyła 91 zagród. 647 osób mieszkało. Cerkiew w Jaworcu tak wyglądała kiedyś. A tyle z niej zostało. Ikonostas
Tu jeszcze oryginalny obraz.
i drzwi. Oryginalne drzwi. No teraz chodzimy po fundamentach. To było wejście. Próg i drzwi.
Widzowie, po obiadeczku jesteśmy i gdzie jedziemy? Na Sine Wiry jedziemy. Tylko że jest godzina 14:31 i mogą być tłumy, ale zobaczymy.
Jest niedziela dodatkowo.
Sine Wiry to taki rezerwat przyrody, gdzie płynie rzeka i co jakiś czas są jakieś wodospady, wiry i takie tam różne, prawda?
Generalnie dzisiaj mam taki dzień lightowy. Nie idziemy na szlak, bo jest mega gorąco. Za późno wstaliśmy, bo wczoraj był koncert, więc <coughs> ja do późna byłem na koncercie. No. I dzisiaj nie chciało mi się wstawać o 6, tak szczerze.
Dlatego może jutro wejdziemy na Tarnicę, ale jeszcze dzisiaj będziemy to planować. Widzicie przecież, że ja jestem czerwony nawet na kamerze, bo jest tak gorąco, że... A właśnie, zresztą na aucie samym widać, że jest 30 stopni. Zaraz wam to pokażę. Zobaczcie, 30 stopni. Pozdro 600, by the way.
Znaleźliśmy łosia zaklętego w drzewie. Na szczęście nie pije wody z wetlinki, więc myślę, że powodzi u nas na nizinach nie będzie, <laughs> ale prawda, ale jest podobny, co?
Ej no.
<laughs>
Fajnie, no. Ale jak piję wodę z wetlinki, to znaczy, że po prostu poziom wody jest podniesiony, tak? Czy co?
Tak.
Aha, bo to jest rzeka, to jest wetlinka.
Tak. A bieszczadzka legenda głosi, że gdy łoś z zawoju pije wodę z wetlinki, to na nizinach na pewno będzie powódź. Natan próbuje wejść do potoku, ale nie ma piasku jak to u nas na nizinach, tylko są kamienie, które są śliskie i ciężko się po nich chodzi.
No i co? <clears throat> Jakby jesteśmy po Sinych Wirach. Fajny spacerek, myślę, co nie? Jakby, czy warto, to już sami sobie musicie ocenić. Jakby mi się podobało. No tak jak mówię, spoko spacerek. Może nie jest to jakiś tam mega unikat, ale jest fajnie, prawda?
Dokładnie, nie ma tłumów. Szczyt sezonu, godziny popołudniowa, tłumów i tak nie było. Na kemping w Cisnej zawitało kilka trabantów
Ale fajna przyczepa, ja chcę taką normalnie, taką niebieską.
i małe przyczepki.
A taką niebieską jeszcze tylko.
Nie wiem, czy szykuje się jakiś zlot, czy po prostu gdzieś z jakiegoś portalu trabantowego się spiknęli wszyscy w Cisnej. No ale mega. <laughs>
Normalnie biorą przyczepę i sobie pchają. Bo jest tak lepka.
To nawet chyba nie jest niewiadówka, nie wiem. A może niewiadówka, taka malutka, fajna. Fantastyczne.
Ja.
Rzadko się zdarza spotykać w jednym miejscu.
Tam gdzie w oddali.
Trabant, o ile się nie mylę, nie chcę popełnić gafy, a to jest auto produkcji DDR. Jak ja się urodziłem, to ono było wtedy popularne. A w dzisiejszych czasach już takich aut się nie spotyka.
Jeden Trabant ma rejestrację zabytkową.
To są naprawdę unikaty, uwierzcie mi. Pewnie podobnie jak te przyczepy, które ciągną. Idziemy pooglądać sobie już tak bez filmowania, nie? Jak to wygląda.